Hej, hej, hej! Przed Wami Sekret Tamary J. Harrow. Książkę mam od wydawnictwa Imagine Books i premierę miała 2 czerwca 2023 roku. I słuchajcie, no przeczytałam tę książkę, jest niezła, niezły romansik i naprawdę czuję się w nią w pełni usatysfakcjonowała. Bardzo, ale to bardzo mi się podobała. Zobaczcie, jaka mięciusia. Przy tej książce naprawdę człowiek ma ochotę obniżyć punktację innym, gdyż tutaj ta dziesiątka to jest nawet za mało. Bardzo, bardzo mnie zaskoczyła, bardzo pozytywnie. Same opisy zauroczenia Tamary, kiedy ona nie wie, co się z nią dzieje, gdy w pobliżu jest on. O, tłumaczy nam to na wiele sposobów. Wiecie, ona z początku uważa, że być może ten mężczyzna używa perfum z feromonami, dlatego tak na nią działa. Później podkłada pod to menopauzę, gdyż w sumie ma te przeszło 40 lat, no to najpewniej ten czas. No, wielokrotnie czytamy też jej reakcję, później to, co mówi w swojej tam fantazji, a na koniec, co wypowiadają jej usta. W ten sposób mamy naprawdę taki potrójny obraz sytuacji, kiedy sprawia, że no możemy się w tą książkę maksymalnie wczuć. Tamara tutaj wie, że jest dorosłą kobietą, no i ma męża, chociaż nieważne, że aktualnie chce się z nim rozwieść, więc przeloty, flirty nie powinny być jej w głowie. Jednak z powodu pogłębiającej się choroby męża od bardzo dawna nie współżyli, więc jej sfera kobieca jest mocno zaniedbana. I tutaj początkowo nie chcemy zrozumieć, kiedy ona nam opisuje, dlaczego z nim nie jest, co jest takiego złego, a później wraca tak jakby do tej dalszej historii, kiedy opowiada, jak było między nimi na początku małżeństwa. Także widzimy, że byli bardzo szczęśliwi, naprawdę się kochali, wspierali się wzajemnie i ubóstwiali swoją córeczkę, no, która obecnie jest tutaj nastolatką. Często też o niej wspomina, jednak ona sama gości tutaj bardzo rzadko. Bardziej chodzi tu o wspólne chwile niż o zaznaczenie jej osoby jako ważnej dla treści. Jednak co jakiś czas mamy podkreślenie, że wszystko się zmieniło przez to, co on zrobił. Ale dopiero po 90. stronie wiemy, co takiego zrobił. To wszystko jak jakby troszeczkę zburzyło jej zaufanie. No, straciła coś, czego dawniej była pewna nawet. Wiecie, ona już nie widzi siebie tutaj jako atrakcyjnej kobiety. Mąż chorując ma jakby bardzo nie potrafi się w ogóle zachowywać, jest czasem opryskliwy, niekiedy używa tylko pojedynczych słów, tak naprawdę no nie chce się też go słuchać, jeżeli odpowiada tak, jak odpowiada. Obecnie jest bardziej balastem niż podporą. No i tutaj rozpoczyna się właśnie ten etap, kiedy zaczynamy rozumieć jej postępowanie. Tym bardziej, że wiemy, co on wcześniej zrobił. Jednak mamy tu jeszcze jeden wątek, którym jest program, w którym właśnie Tamara bierze udział. A czemu bierze udział? Żeby mieć pieniądze na dalsze leczenie męża, z którym chce się rozwieść.
Ale ona przez miesiąc ma być w programie telewizyjnym, gdzie będzie wykonywała tam rzeczy, wiecie, takie niespodziankowe, chociaż tak naprawdę to jest jedna wielka spodzianka. Ale z kim? Z obiektem jej westchnień. To było tu ciekawe. Więc czy aby na pewno ludzie tam występujący są szczerzy? Pytanie za 100 punktów. No nie. <laughs> Co na to wszystko serce Tamary? Nie wspominając o wielkim napięciu pomiędzy jej udami. No, powiem wam, że ta historia strasznie, strasznie bardzo mi się podobała. Mamy wątek romantyczny, mamy postępującą fabułę, mamy wyznania z głębi serca, historię upadającej miłości i chorobę, która starannie odbiera mniejsze i większe sprawności. Mega, mega książka. Ja wciąż jestem pod jej ogromnym wrażeniem. Przeczytałam. I chwilami człowiek żałuje, że takie książki czyta, bo po prostu chciałby je czytać w nieskończoność, a kiedy pojawi się taka perełka i później czyta następne, kiedy też są wątkiem romantycznym, to po prostu upada. Upada naprawdę mu psychika, bo wie, że tu było coś wielkiego i naprawdę niesamowitego. Bardzo, ale to bardzo Wam tą książkę polecam. Jest mega świetna, super mi się ją czyta, naprawdę. Bardzo, z całego serca bardzo Wam polecam. Jak lubicie właśnie takie wątki, gdzie mamy choroby, mamy cierpienie, gdzie nie jest to tylko pusta opowieść, ale mamy też tutaj przesłania ukryte jakieś tam, no nie powiem w których miejscach i na ile podzielone, to naprawdę to się po prostu czuje, że ta książka jest bardzo dużo warta. Mega dużo miłości było w nią włożone, także odbiorca na pewno to wszystko odbierze, ale musi najpierw wziąć książkę i przeczytać. Nie ma to łatwo. <laughs> Słuchajcie, żegnam się z Wami. Naprawdę z całego serca Wam książkę polecam. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.